Dlaczego Antychryst jest tak skomplikowaną i tajemniczą postacią? I co powinniśmy o nim wiedzieć? W Biblii nie ma postaci, która budziłaby tyle kontrowersji co on. Z jednej strony zapowiadany jako FałszywyZbawca, z drugiej jako ucieleśnienie zła, które zwiedzie cały świat. Jego misja – zmylić, zniewolić i oddzielić ludzkość od Boga, prowadząc ją ku upadkowi. Ale kim właściwie jest Antychryst i jakie sekrety kryje ta postać? Antychryst to postać przepowiedziana w Nowym Testamencie, głównie w listach Jana i Księdze Objawienia. Jego imię dosłownie oznacza przeciw Chrystusowi lub zamiast Chrystusa. Antychryst nie tylko będzie się sprzeciwiać Chrystusowi, ale także próbować zająć jego miejsce, prezentując się jako FałszywyZbawca ludzkości. To istota, która będzie posiadać nadludzką władzę, charyzmę i zdolność zwodzenia, zjednując sobie ludzi swoją fałszywą pobożnością i obietnicami utopijnej przyszłości. Jednym z najważniejszych elementów przepowiedni o Antychryście jest jego zdolność do zwodzenia ludzi. W Ewangelii Mateusza Jezus mówi: powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i FałszywiProrocy i będą czynić wielkie znaki i cuda, tak że zwiodą, jeśli to możliwe, nawet wybranych. Antychryst będzie więc kimś, kto zyska ogromną popularność i przekona świat, że przynosi rozwiązania na wszystkie problemy polityczne, społeczne, a nawet duchowe. Antychryst nie będzie jedynie postacią duchową. To przywódca, który przejmie kontrolę nad światowymi systemami politycznymi i religijnymi. Biblia sugeruje, że Antychryst zjednoczy narody, tworząc globalny system rządów, w którym wszyscy będą zmuszeni do oddania mu hołdu. Jego polityczne panowanie będzie bezwzględne, a jego celem będzie kontrola zarówno nad ciałem, jak i duszą każdego człowieka. To on wprowadzi znak bestii, który będzie warunkiem przetrwania. Bez niego nie będzie można kupować ani sprzedawać. Najbardziej rozpoznawalnym symbolem związanym z Antychrystem jest liczba 666. Jest to liczba bestii, którą właśnie mu się przypisuje. W tradycji chrześcijańskiej liczba ta symbolizuje niedoskonałość. Trzykrotne powtórzenie liczby 6 ma być symbolem niepełności w kontraście do liczby 7, która symbolizuje pełnię i boską doskonałość. To właśnie liczba 666 będzie znakiem, który Antychryst wprowadzi jako obowiązkowy dla wszystkich, którzy będą chcieli przeżyć pod jego panowaniem. Antychryst jest nieodłącznie związany z szatanem, który daje mu władzę. W Apokalipsie czytamy: i dał mu smok swą moc, tron swój i wielką władzę. To czyni Antychrysta narzędziem szatana, mającym na celu ostateczne odwrócenie ludzi od Boga. Jego misja to zniszczenie Bożego planu zbawienia i wprowadzenie na świecie chaosu oraz zła.
Niektórzy teologowie interpretują Antychrysta jako swoiste wcielenie szatana, podobnie jak Jezus jest wcieleniem Boga. W księdze Daniela pojawia się zagadkowy opis Antychrysta. Nie będzie zważał na bogów swoich przodków, ani na pożądanie kobiet. Niektórzy interpretatorzy sugerują, że ten fragment może wskazywać na homoseksualizm Antychrysta lub na jego brak zainteresowania sprawami cielesnymi. Jednak większość teologów uważa, że chodzi tu o to, iż Antychryst nie będzie angażował się w ludzkie emocje ani uczucia, ponieważ jego celem będzie wyłącznie władza i dominacja. Ale czy Antychryst musi być pojedynczą jednostką? Otóż nie. Może także przybrać formę organizacji, systemu lub ideologii. W rzeczywistości istnieje wiele interpretacji na ten temat, zarówno w tradycji biblijnej, jak i w różnych teologiach chrześcijańskich. Najbardziej klasyczna interpretacja pochodzi z Księgi Objawienia, gdzie Antychryst przedstawiany jest jako konkretna postać, fałszywy Mesjasz, który zyska ogromną władzę i spróbuje przejąć kontrolę nad światem, zwodząc ludzi swoimi cudami i obietnicami pokoju. Ta interpretacja zakłada, że Antychryst będzie jednym człowiekiem, który w końcu stanie na czele światowego porządku, prowadząc ludzkość ku upadkowi. Jednak w listach Jana możemy znaleźć inne podejście. W pierwszym liście Jana napisano: wielu antychrystów już się pojawiło. Sugeruje to, że antychryst nie musi być jedną konkretną osobą, ale może być symbolem zbiorowej opozycji wobec Chrystusa i jego nauk. Według tej interpretacji antychrystami mogą być ludzie, ruchy, a nawet organizacje, które działają przeciwko Bożym zasadom. Mogą to być polityczne systemy, religijne instytucje lub ideologie, które dążą do zniszczenia chrześcijaństwa i odciągnięcia ludzi od Boga. Niektóre interpretacje biblijne sugerują, że Antychryst może przybrać formę globalnego systemu rządów lub politycznej organizacji, która będzie działać pod wpływem szatana. Taki system będzie próbował zjednoczyć wszystkie narody pod jednym rządem, zmuszając ludzi do przyjęcia znaku bestii i podporządkowania się władzy Antychrysta. W Księdze Objawienia czytamy, że otrzymał on władzę nad każdym plemieniem, ludem, językiem i narodem. Ten fragment często interpretowany jest jako odniesienie do globalnego imperium, które ma objąć władzę nad światem. Niektóre teologie chrześcijańskie widzą Antychrysta jako zbiorową ideologię lub ruch, który dąży do obalenia chrześcijańskich wartości i zastąpienia ich materialistycznym porządkiem. Ta ideologia może prowadzić ludzi do odrzucenia wiary w Boga i zaufania w siebie lub w systemy, które oferują fałszywe poczucie bezpieczeństwa.
W takim ujęciu antychrystem może być wszystko, co wywyższa człowieka ponad Boga i próbuje oddzielić ludzkość od duchowych wartości. Współczesne interpretacje często łączą koncepcję antychrysta z globalizacją, technologią, a nawet korporacjami. Niektórzy widzą w tym zagrożenie, że nadmierna kontrola technologiczna lub globalne organizacje mogą stać się narzędziem, które podporządkuje ludzi jednym systemom wartości, eliminując różnorodność religijną i kulturową. W takiej perspektywie Antychryst może być nie tyle konkretną osobą, co globalnym systemem władzy, który podporządkuje sobie całą ludzkość. W wielu kulturach i teologiach Antychryst symbolizuje zło, chaos i wrogość wobec Boga, niezależnie od tego, czy jest to jednostka, grupa, system czy ideologia. Jego celem jest zawsze to samo – zniszczyć Boży plan zbawienia i odciągnąć ludzi od duchowego rozwoju. W tym sensie Antychryst może być czymś znacznie bardziej złożonym i rozległym niż jedna osoba. Antychryst może zatem przybrać różne formy. Od jednostki przez organizację, aż po globalny system lub ideologię. Jego celem zawsze jest zwiedzenie ludzkości i odciągnięcie jej od Boga, bez względu na to, czy działa jako fałszywy Mesjasz, polityczny przywódca, czy destrukcyjna ideologia. Pytanie brzmi, czy Antychryst już się pojawił? W różnych epokach przypisywano tę rolę wielu postaciom historycznym, od rzymskich cesarzy po współczesnych przywódców politycznych. Wczesne chrześcijaństwo utożsamiało Antychrysta z cesarzem Neronem, a w czasach nowożytnych wielu widziało w nim takich przywódców jak Napoleon czy Adolf Hitler. Istnieją też teorie, które sugerują, że Antychryst będzie globalnym liderem, który dopiero nadejdzie, zwłaszcza w kontekście rosnących napięć politycznych i społecznych na całym świecie. Mimo swojej ogromnej władzy, Antychryst nie odniesie ostatecznego zwycięstwa. Biblia jasno wskazuje, że jego panowanie będzie krótkie, a jego klęska nieunikniona. W Apokalipsie czytamy, że Jezus Chrystus powróci, aby ostatecznie pokonać Antychrysta. I pochwycono bestię, a wraz z nią fałszywego proroka. Obaj zostali wrzuceni żywcem do jeziora ognia. W ten sposób zło zostanie ostatecznie zniszczone.